Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy przyjaciele, dzisiaj chciałem z wami porozmawiać troszeczkę nad bardzo ważnym tematem, nad aktem pokutnym i w ogóle nad naszą grzesznością. Toczy się taka wielka dyskusja, czy przyjmować Komunię Świętą na rękę, czy do ust, na stojąco, czy na kolanach. Jest to dyskusja, której jakby sednem jest to, jak ważna jest Eucharystia, czym jest Eucharystia, kim jest Eucharystia. Ale powiem wam, że bardziej niepokojące jest to, że jest milczenie na temat tego, czy w ogóle ktoś może przystąpić do Komunii Świętej. Nie tylko, czy może go przyjąć na rękę, czy do ust, ale czy w ogóle może. I o tym się mało mówi. Dramatem współczesnego czasu jest utrata poczucia grzechu. Na Zachodzie, jeżeli ktoś bywał, to widział, że nikt się nie spowiada, albo pojedyncze osoby, natomiast wszyscy idą do Komunii Świętej. Cały Kościół przyjmuje Komunię Świętą, chociaż nie ma sakramentu pokuty i pojednania. I to jest prawdziwy dramat. I dzisiaj teraz omawiamy akt pokutny, w którym mówimy, kapłan wzywa nas. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Uznajmy przed Bogiem naszą słabość i grzech, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. To, co będziemy składać, jest najświętsze. Dlatego wymaga czystości serca, wymaga wielkiej czystości. Teraz przenieśmy się na przykład na granicę, czy do jakiegoś urzędu, gdzie teraz w czasie pandemii przychodzą ludzie. I przyjeżdżamy na granicę i przystawiają nam termometr do czoła, mierzą nam temperaturę, potem każą zdezynfekować ręce, odzież, żebyśmy się nie zarazili, żebyśmy innych nie zarazili.
I z sakramentem, z aktem pokutnym jest też coś takiego. Czyli w tym momencie, kiedy kapłan nas wzywa, żebyśmy uznali swoje grzechy, musimy postawić sami sobie diagnozę, czy ja mogę przystąpić dzisiaj do Eucharystii, czy ja mogę przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. I jeżeli diagnoza będzie taka, że ja nie mam ciężkich grzechów, mam tylko lekkie grzechy, to wtedy wystarczy ten akt pokutny, który zmazuje te grzechy, chociaż byłoby ich wiele. I wtedy jest tak jakby taka dezynfekcja i idę dalej, przechodzę te granice. Natomiast jeżeli temperatura jest za wysoka, jeżeli ja mam grzech ciężki, chociażby tylko jeden, to jestem chory. To ja nie mogę przejść tej granicy. Ja muszę się leczyć, ja muszę iść do szpitala. Ja nie mogę przyjąć Komunii Świętej, kiedy mam grzech ciężki, chociażby tylko jeden. Chociażby ten grzech był popełniony bardzo, bardzo dawno, a nie wyspowiadałem go, to on się nie przedawnia. On po prostu jest. Ja jestem chory. Ja umieram. I choćbym nawet popełnił grzech ciężki przed wejściem do kościoła, bo na przykład szedłem i okłamałem kogoś, z kim rozmawiałem. Wiedziałem, że to jest kłamstwo. Zrobiłem to świadomie, dobrowolnie i okłamałem. To jest grzech ciężki. Nieważne, że wczoraj byłem u spowiedzi. Ja dzisiaj okłamałem, więc i nie mogę już przystąpić do Komunii Świętej. Nie mogę powiedzieć sobie, a jeszcze mi się nie nazbierało dużo grzechów ciężkich. Że jeszcze nie, tylko to było tylko jedno kłamstwo. Nie. Jeden grzech jakby nie pozwala ci przyjść do Komunii Świętej. Wielu ludzi tego nie rozumie i nie potrafi rozróżnić grzechu ciężkiego od grzechu lekkiego. I my będziemy się teraz też przy kilku konferencjach zajmować właśnie tym, żeby pomóc rozróżnić, jakby postawić diagnozę sobie. Jaki jest stan mojej duszy? Czy ja mam czyste serce? Czy ja mogę przyjąć Komunię Świętą? Jeżeli mam grzech ciężki, to ja muszę iść do konfesjonału, to ja się muszę wyspowiadać. I w tym momencie jeszcze jest czas, żeby, jeżeli kapłan siedzi w konfesjonale akurat w czasie mszy świętej, żeby pójść i wyspowiadać, jeżeli chcę przyjąć Komunię Świętą. A jeżeli nie ma kapłana w konfesjonale, to muszę poczekać do następnej mszy świętej, żeby i przed nią się wyspowiadać.
Kiedy mówimy ten akt pokutny, uświadamiamy sobie to, kim jesteśmy, że nawet kiedy byśmy się niedawno spowiadali, to zawsze jednak mamy grzechy, te lekkie, drobne. Mój proboszcz kiedyś śmiał się, tłumacząc nam o grzechach lekkich, mówi tak: jeżeli żona uderzy męża wałkiem i nie ma guza, to jest grzech lekki, a jak jest guz, to znaczy, że to już jest grzech ciężki. Oczywiście to jest żart, ale są grzechy, które nie ściągają na nas śmierci. I to jest, wiecie, tak jakby przyjść do kościoła w przepoconej koszuli. Ona już nie jest świeża, ale jeszcze jest czysta. Jest troszeczkę ukurzona, ale jeszcze jakby dopuszczalne to, żebym ja przyszedł. Ale jeżeli ja przyjdę do kościoła w brudnej koszuli, to już nie mogę wejść. Jeśli mam podartą koszulę, to jak ja wejdę do ludzi, jak to mówią? Dlatego prośmy Pana Boga: Panie, pokaż mi moją winę, pokaż mi mój grzech, po to, abym mógł go wyznać. Maryja, kiedy przychodzi do dzieci w Fatimie, w Medjugorje, to ona mówi: dzieci, pamiętajcie, żebyście były czyste, żeby przyjść do Komunii Świętej, żebyście poszły do spowiedzi. I dlatego też będziemy przez następny, najbliższy czas robić taki rachunek sumienia. Podczas zawierzenia ja starałem się wam tak krótko powiedzieć troszeczkę o tych grzechach głównych. Pycha, chciwość, gniew, lenistwo, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. To są grzechy, które jakby dotykają serca, nie? Ale jeszcze jest 10 przykazań kościelnych i teraz będę wam zamieszczał w wieczornym rachunku sumienia takie kilka pytań. To nie jest nawet pytanie o jedno z przykazań. To jest tylko fragment jednego z przykazań. I tak powoli będziemy jakby analizować to, nie dlatego, żeby jakby zdołować się czy coś, ale poznać prawdę o sobie, żeby postawić dobrą diagnozę, żeby wiedzieć, w którą stronę iść. Bo wiecie, często człowiek jest w takiej sytuacji, jak w tej piosence. Wsiadł do autobusu człowiek z liściem na głowie, nikt go nie poratuje, nikt mu nic nie powie, tylko się każdy gapi, tylko się każdy gapi. I już. To elektryczne gitary śpiewały taką piosenkę, nie? Że czasami wszyscy widzą ten grzech, a człowiek albo go nie widzi, albo nie chce się do niego przyznać. I wielką Albo ktoś choruje i nie chce się na przykład przyznać do choroby, że jest chory. Umiera, a nie chce się do niej przyznać. Dlatego najważniejszą rzeczą w leczeniu to jest dobrze postawić diagnozę, czyli jakby określić chorobę, na co ja choruję. I dlatego też ten wieczorny rachunek sumienia, cieszę się, że on jest, będziemy go dalej kontynuować. Teraz was pobłogosławię. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z ogłoszeń drobnych bardzo Wam dziękuję za zamówioną mszę świętą za mnie. Jest to największy dar, który można złożyć. Bardzo Wam jestem wdzięczny i też w niedzielę odprawię mszę świętą za Was, za wszystkich, którzy się zawierzali, którzy są teraz w tej grupie katechetycznej. Módlmy się za siebie nawzajem, bo modlitwa, kiedy jest zjednoczona, jest bardzo, bardzo silna. Zostajcie z Bogiem. Życzę Wam dobrego dnia.